Cześć gracze, z tej strony Gracz z Rosji i w tej chwili oglądacie, jak Ashe zabija kraba na rzece, ale co jeśli załadujemy ten fragment do sieci neuronowej i zobaczymy efekt? Jak widzicie, grafika stała się bardziej realistyczna, woda ma własną fizykę i reaguje na różne ruchy, ale w grze pojawiło się też wiele zbędnych, niezrozumiałych rzeczy. Na przykład skąd w naszej grze wzięli się jacyś ludzie, a także dlaczego krabów jest teraz więcej? Na moim kanale przetwarzam gry za pomocą sieci neuronowych i obserwuję efekty. Są one zawsze dziwne, czasami piękne, czasami zabawne. Zobaczmy dzisiaj, jak sieć neuronowa może poprawić lub pogorszyć grę LOL. Zacznijmy od Ashe. Po przetworzeniu przez sieć neuronową wszyscy łucznicy mają ten sam problem z łukiem. W wielu grach po obróbce pojawia się ten sam błąd. Nie wiem, dlaczego sieć neuronowa renderuje łuk w taki sposób. Spróbowałem ponownie wygenerować postać, ale zrobiło się tylko gorzej, pojawił się jakiś kwadrat, którego wcześniej nie było. Ponieważ już widzieliście ten fragment z krabem na rzece, teraz pokażę wam, jak Zyra używa swoich umiejętności przeciwko ropuchowi w lesie. Sieć neuronowa świetnie radzi sobie z roślinami i sprawia, że wyglądają bardzo ładnie. Dlatego postanowiłem wykorzystać Zyrę i zobaczyć, jak wygląda grafika jej umiejętności. Przynajmniej liście i rośliny, którymi atakuje, wyglądają realistycznie. Porozmawiajmy o otoczeniu. Na przykład tak wygląda niebieski golem w lesie, a tak prezentuje się krajobraz w centrum mapy. Chociaż skąd tu się wzięła rzeka? Po ponownej generacji wygląda to lepiej, przypominając pierwszą wersję Lola. Wieża z kryształem wygląda bardzo dziwnie, dlatego zdecydowałem się wygenerować ją bez kryształu. Teraz wieża na środkowej linii wygląda bardziej realistycznie, choć nie przypomina tej, którą znamy z gry. Wejście do dolnej bazy wyszło maksymalnie dziwaczne. Jak zamek z wieżami, a inhibitor zamienił się w drzewo, choć nadal się kręci. Teraz przejdźmy do rozgrywki. Teemo na górnej linii walczył przeciwko mnie, a to, jak wygenerowała go sieć neuronowa, to po prostu śmiech. Byłem w szoku, kiedy zobaczyłem tego wiewióra. Wygląda jak jakiś mem. Grałem za Illaoi, a trochę później zobaczycie, jak ona wygląda po obróbce. Tymczasem na środkowej linii Katarina już zaczęła atakować swojego przeciwnika i proszę zwrócić uwagę na to, jak sieć neuronowa przetworzyła jej sztylet. Teraz to nie sztylet, ale pochodnia, która na dodatek wybucha. Zobaczcie, jak ogień na górze zamienił się w pełnoprawny grill. Wygląda na to, że kiedy na linii nie ma creepów, bohaterowie robią sobie grilla. Na dolnej linii dzieje się coś niesamowitego. A przede wszystkim spójrzcie, jak wszystko jest jaskrawe i jak realistycznie wygląda magia. Ale wróćmy na górną linię, gdzie pod wieżą zabijam Teemo i tak to wyglądało przed przetworzeniem przez sieć neuronową. Wyjaśniłem sieci neuronowej, że to macki zabijają wiewióra i oto jak to zrozumiała. Wygląda to naprawdę przerażająco, zwłaszcza to, jak wygląda Illaoi. To jest naprawdę dziwne.
Na środkowej linii sieć neuronowa miała awarię i oto jak wygenerowała moment, w którym Katarina zabija Thresha. Wszystko wygląda tutaj szalenie. Kobieta z rudymi włosami i mieczem w ręku, a wieża wygląda bardzo dziwnie. Co więcej, łańcuchy Thresha upadły i leżą na linii. Cała scena wydaje się absurdalna i pełna chaosu, jakby sieć neuronowa kompletnie pogubiła się w tym momencie. Ten pojedynek na rzece wydał mi się maksymalnie realistyczny, szczególnie to, jak woda reaguje na wszystkie działania postaci. Szkoda, że same postacie nie przypominają swoich oryginałów. Bardzo zabawne jest również to, jak Illaoi przebiegła po wodzie. Wygląda to naprawdę komicznie. To jeden z tych momentów, gdzie efekty sieci neuronowej potrafią jednocześnie zachwycać i śmieszyć. Dalej widzimy zabójstwo smoka i to, jak tutaj sieć neuronowa narysowała smoka po prostu niewiarygodnie. Smok wygląda naprawdę realistycznie, czego nie można powiedzieć o postaci, która go zabija, woda i skały także podobne do prawdziwych. Co więcej, rośliny wokół tej sceny także imponują. Zwróćcie uwagę, jak Serafin odjeżdża na gumowej łódce i jaki ślad na wodzie po niej zostaje. Zanim pokażę, jak sieć neuronowa przetworzyła następną scenę, proponuję najpierw obejrzeć oryginał, aby później lepiej zrozumieć, co się dzieje. Zdecydowałem się znaleźć walkę, w której było dużo efektów, magii i dynamiki. Byłem ciekaw, jak sieć neuronowa poradzi sobie z takim wyzwaniem. Jak widzimy, całą mapę zalała woda i trudno jest zrozumieć, gdzie znajduje się każdy z bohaterów, chociaż niektórych wciąż można rozpoznać. W tej bitwie moja drużyna zabiła trzech przeciwników, ale po przetworzeniu wideo przez sieć neuronową jest to bardzo trudno zauważyć. Chciałbym jeszcze raz podkreślić, jak woda reaguje na ruchy postaci. To naprawdę imponujące. Teraz spójrzmy na najdłuższą scenę, którą przetworzyłem za pomocą sieci neuronowych. Zaczyna się od tego, że jakiś człowiek siedzi obok smoka, a sam smok zaczyna się bronić przed jedną z drużyn. Zostawiłem wskaźniki zdrowia, ale zamiast nich pojawiły się jakieś imiona i jakby logo YouTube, co wygląda zabawnie. Ponieważ powiedziałem sieci neuronowej, że smok broni się przed atakującymi, postanowiła dodać smoki dosłownie wszędzie, gdzie tylko mogła. Dodatkowo sieć neuronowa nie rozumie dokładnie, gdzie przepływa rzeka, więc zalewa wodą połowę mapy. Smok wciąż wygląda ciekawie, choć ostatnim razem wyglądał lepiej. Z mojego doświadczenia w pracy z sieciami neuronowymi mogę powiedzieć, że im bliżej znajduje się obiekt, który ma zostać zmieniony i im więcej widać detali, tym bardziej zrozumiały będzie ostateczny efekt. Szczególnie jeśli obiekt nie wymaga długiego opisywania sieci neuronowej. Dlatego trawę czy drzewa łatwiej wygenerować niż bitwę jednej drużyny przeciwko drugiej. Jednak zupełnie nie rozumiem, skąd wzięła się tutaj jakaś elektronika na kołach z facetem na górze.
A tutaj postanowiliśmy zabić Nashora i zabawnie jest patrzeć, jak ludzie wokół stoją i obserwują to, a niektórzy nawet klaszczą i nas dopingują. Po raz kolejny rozbawiła mnie sposób, w jaki porusza się Illaoi. Jej krok idealnie pasuje do tego rodzaju wody. Naprawdę wygląda, jakby przechodziła przez wodę. Błyski wody od ogona Nashora znów wyglądają bardzo realistycznie. Zwróćcie też uwagę na skały i trawę na nich. Detale te są naprawdę imponujące. Zobaczcie, tutaj niszczę wieżę wroga na górnej linii, a moje stwory z jakiegoś powodu płoną. Efekt wybuchu wieży wygląda również bardzo realistycznie, chociaż całość przypomina trochę sen. A kim jest ta postać? Czy to jakiś zarządca wieży, czy ktoś inny? I dlaczego w ogóle znajdujemy się w jakiejś wiosce? A skoro już o tym, gdzie się znajdujemy, sieć neuronowa zdecydowała się zalać całą mapę wodą i stworzyć coś w rodzaju potopu. Nawet w wodzie można zauważyć niektórych bohaterów, którzy nadal wykonują swoje zadania. Skąd bierze się tak duże pragnienie sieci neuronowej, żeby wszędzie wprowadzać wodę? Nie mam pojęcia. Nawet gdy powiedziałem, że tutaj nie ma wody, to ona i tak ją dodaje za każdym razem. Na koniec spójrzmy, jak wygląda niszczenie Nexusa. Całość przypomina eksplozję jakiegoś wojskowego generatora, który wybucha po zniszczeniu. Wybuch jest ładny, choć mniej efektowny niż można by się spodziewać. Cała scena wygląda jednak dość interesująco, choć zdecydowanie surrealistycznie. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i dajcie znać, czy bylibyście gotowi grać w Ranked w takiej wersji gry.